Chodzi o to, żebyś wyglądał tak jak wagon. Jeden z moich wagonów, żeby to wyglądało, jakbym ciągnął bardzo, bardzo ciężki pociąg. I to całkiem sam! Jeśli gruby zawiadowca uzna, że jestem silniejszy od Henia, to na wielki pokaz kolejowy zabierze mnie zamiast niego. <laughs> Mam wiele niespodzianek.
Czy ty śpiewasz, Dieslu?
To prawda, mówię wam, czekałem na tę chwilę wiele lat. Mam wiele niespodzianek i ciągle nowy plan, bo zawsze chciałem zadziwić cały świat.
Niczego nie widzę w tej skrzyni.
Mam wiele niespodzianek, to prawda, mówię wam, czekałem na tę chwilę wiele lat. Mam wiele niespodzianek i ciągle nowy plan, bo zawsze chciałem zadziwić cały świat. Ktoś by zapewne rzekł, że sztuczki stare tylko znam. A ja odpowiem, że tak robię, gdy rozwiązać problem mam. <laughs> Mam wiele niespodzianek, to prawda, mówię wam, czekałem na tę chwilę wiele lat. Mam wiele niespodzianek i ciągle nowy plan, a moje niespodzianki kocha świat. Nadzieję mam, że tym razem radę dam. Choć mówią na mnie podły, ja lubię tylko być wygodny.
To co mamy teraz robić?
Wciąż jestem sławy głodny. Wybaczcie mi. <laughs> Ja tylko rację mam. <laughs> Nie! Stop! Wracajcie! Zaczekajcie!